Dobra, słuchajcie, to nie jest ważne, ja jutro do Miami wylatuję i się tam przeprowadzam, ale to nie o tym ten. To jeszcze, jeszcze będzie takie bardziej oficjalne e, pożegnanie. Dobra, opowiem wam zresztą, dobra, chuj w to, bo tam, bo dużo osób będzie pytać, to żebyście nie pytali. E, jutro o godzinie, jutro o godzinie siódmej rano jadę do Warszawy. Jadę do Warszawy, około godziny czternastej wylatuję do Frankfurtu, a z Frankfurtu, e, Frank, Frank, do, a, z Frankfurtu lecę do Miami. E, chata już jest wynajęta, znaczy będzie jeszcze między... Lecę. Najpierw jeszcze będę musiał spędzić przy granicy ze Stanami Zjednoczonymi e, tam jakieś dziesięć czy czternaście dni, e, bo tak o, od buta sobie nie można wlecieć do Stanów Zjednoczonych e, z Polski, czy i z Niemiec też nie. I z Niemiec też nie, trzeba czternaście dni e, w jakimś innym, e, w jakimś innym kraju, e, który nie jest na tej liście, e, być. No, e, i potem już, i potem już, e, potem już lecę do Miami. No, e, potem już lecę do Miami, chata już ogarnięta, wszystko jest git, więc będziemy, więc będziemy sobie tam e, trochę mieszkać. Myślę, że tak te wakacje to jeszcze nie, bo będę, będę odpoczywał. E, no i potem jest, e, też chciałbym sobie pozwiedzać Stany Zjednoczone, więc już są zaplanowane jakieś tam wyjazdy do San Francisco, do Los Angeles, e, do Teksasu też. E, do Teksasu też yy, mam ochotę odwiedzić Teksas. Będę, będę w Polsce gdzieś tak w październiku. Będę w Polsce gdzieś tak w październiku, żeby jeszcze wszystkie swoje rzeczy e, do końca zabrać. Między innymi odebrać samochód. Dzisiaj dostałem informację, że, że M trzy już jest wyprodukowana. Dzisiaj ją wyprodukowali, więc kurwa zajebiście. Nie było żadnych, yy, nie było żadnych obsów. Yy, no i kontenerowcem, kontenerowcem potem yy, przerzucę swoje wszystkie rzeczy do Stanów Zjednoczonych i wydaje mi się, że gdzieś tak grudzień, styczeń e, powoli będę tutaj wracał na, na YouTube'a, tam na Instagrama, na TikToka, na Ask F M i, i dalej będziemy kręcić content, tylko że po prostu już ze Stanów Zjednoczonych. Yy, odpalam też a, kanał po angielsku. Yy, będzie się nazywał The Nitrozaniac yy, English, E N G, tak? Chciałbym taki kanał podróżniczy, wiecie, jakiś Grand Canyon, czy, czy tam te inne jakieś y, takie, nie wiem, Statua Wolności, takie rzeczy po prostu chciałbym e, zwiedzać. E, I tak, tylko że jeszcze nie do końca mam nazwę, tak? Bo on oczywiście będzie prowadzony po angielsku, ale spokojnie, nie zapomnę o was, nie zapomnę o was, będą też napisy po polskie. E, będą też napisy polskie, tylko jeszcze nie wiem, jak go nazwać.
Bo jednym, jednym z pomysłów było Uncle y, in U S A, ale też mam drugi pomysł, taki, żeby nie zapomnieć pochodzenia miejsca zdarzenia, żeby się nazywał Unclito Sergito. Wiecie, że, yy, że wujaszek y, Sergito? Taki, taki pomysł miałem. Albo Don Unclon, też zobaczymy. Więc mi się wydaje, że to jest ogólnie jak najbardziej trafiona tutaj pomysł. Dalej się przeprowadzam? No na stałe, nie? Ogólnie wydaje mi się, że w Stanach jest większa ten, możliwość rozwoju, bo ja planuję, jak, jak się osiedlę w tym Miami, to owszem jakiś content taki yy, influencerski wrzucać, ale mnie bardzo interesuje ogólnie przemyt narkotyków, jeśli chodzi, yy, jeśli chodzi Bahamy, Miami. Yy, no i chciałbym się jakoś wkręcić, nie? Więc jak macie jakiś kontakt, to ten. Więc jak macie jakiś kontakt, to fajnie by było, jakby, jakbyście mi udostępnili. A co z Nikosiem? No, no trzeba będzie wyprzedać rzeczy, których nie zabieram. Nikosia. Yy, bo mu kupimy nowe, nie? A Nikoś no oczywiście ze mną jedzie. Tylko jeszcze Sandrze nie mówiłem. A to tam chuj, ona tam się nie powinna napinać. Znaczy też jest szansa, że jadę tam z wizą pracowniczą od razu. Jak do Ameryki, przecież Ameryka ma Brexit i nie można się już osiedlać. A. Kto mu powie? Ja nie potrzebuję wizy, bo ja mam niemieckie obywatelstwo. Ja nie jestem ten Polakusem, że <laughs> Polaki muszą wizę mieć i chuj. Widzicie? Ale mi się udało. Wy w tej Polsce, kurwa, zajebanej mułem, a wuja będzie w Stanach. <laughs> A, kolejny raz wam pokazałem, gdzie wasze miejsce w szeregu. Czy jestem Szwabem? Nie, Volksdeutschem. Ale mi się zajebiście w życiu powiodło. Ha! Ja pierdolę wuja, co w Stanach będzie. Do, do Miami, do Miami. Miami Beach. Będę wam wrzu- ale Instagrama będę prowadził, będę wam wrzucał ten. Będę wam wrzucał jakieś fajne dupki tam na plaży. Będę chodził i, i nagrywał takie, wiecie. Chciałem paczki wziąć. To chyba jest jakieś zboczenie. Chyba w Stanach Lękowych? Kurwa, zazdrościcie dla wujka. Znaczy tego, że znam się z Sebastianem Enrique Alvarezem, to może mi da kontakt do jakiegoś pajsa z Kolumbii. Będziemy tam robić biznesy. Widzicie, wygrałem życie i nie musiałem bliźniaka budować. Ale pięknie wybejtowani.